Siemano. W końcu zajechałem na tą zimownię. W zeszłym tygodniu też byłem, ale oczywiście zapomniałem zabrać telefonu i nic nie uwietrzniłem. Natomiast dzisiaj jestem. A, i znowu. <laughs> Wtedy jak mi awaria, jak kapnęło skroplina w kostkę, wybiło mi bezpiecznik przy tym i wyłączyło <laughs> i skasowało licznik z ogrzewaniem. Tak, w zeszłym tygodniu ja oczywiście na krótko chciałem sobie coś podpiąć i wybiłem bezpiecznik i znowu skasowałem sobie pomiar. Natomiast pamiętam, przy pierwszym było 140, przy drugim było 130. A teraz od zeszłego weekendu jest no 30 kWh, więc 30 kWh na tydzień przy takich plusowych temperaturach, a w nocy przy -1, przy -2. 30 kWh przez tydzień od zeszłego weekendu. Myślę, że petarda. Druga sprawa, nie jest tu ciemno. Oświetlenie jest zgaszone. I zobaczcie, jest tu jaśniutko, nie jest tu ciemno. To nie jest jak w piwnicy, że jest totalnie ciemno. Ktoś tam pisał, że fajnie w Waszyngtonie się trzymają pomimo braku światła czy czegoś takiego. Chyba. Albo coś przekręciłem, nie wiem. W każdym bądź razie jest tutaj od groma światła. Właśnie taki był cel, żeby światło było. I dlatego nie robię sufitowych świetlików, bo to nie ma sensu. Po co mi zimą świetlik, jak słońce jest nie nad dachem, tylko na wprost budynku. Widzicie, ile skroplin? <laughs> I zobaczcie, słońce centralnie jest tutaj. Jak sami widzicie, słońce jest nisko, a to jest już prawie luty. A w styczniu to słoneczko było jeszcze niżej. Centralnie w boczne okna świeciło. Tych okienek mam tutaj 3 sztuki. I taki plan był, że właśnie stamtąd ma światło świecić w roślinki. Oczywiście docelowo nie chcę tutaj trzymać roślin i muszę się z nimi wyeksmitować, ale póki co światło mają, jest wszystko ok. Chcę żyć, nawet z tego przymrożonego końca.
Kurde, jak to się nazywało? Tamarillo chyba. Tak, egzotyczny pomidor. Tamarillo. Już puszcza listki. A, jeszcze tam od kukułki, co mi zawiesił na płocie roślinkę. Patrz, kukułka. Mówiłeś, że to jest do wyrzucenia, bo zgubiło liście. Proszę. Wychodzą nowe. Ach, ręce mi się trzęsą. Nie wiem czemu. Ale tak czy siak nowiutkie listki wychodzą, więc warto było czekać. Po prostu czekać. Co tu dalej? Przywiozłem z garażu, bo jeszcze w garażu miałem bez południa. W garażu mrozy były. -1, -2 czasem, jak były te większe mrozy. -5. Mam nadzieję, że przeżyje. To też mam od Michała, od widza. Zobaczymy, czy przeżyje w tym roku do gruntu. Znaczy powinno przeżyć, no bo skoro to ludzie w gruncie mają, chyba mają w gruncie, nie wiem. Ja będę eksperymentował. Co dalej? Zastanawiam się, czy by sobie jednego maurelasa nie chlasnąć na sadzoneczki. Tych maurelasów mam trochę, więc takiego najgorszego, najbrzydszego bym wybrał i bym go machentachen ciachnął i może by coś z tego było. Nie wiem, waham się jeszcze, czy w ogóle chcę się w to bawić. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Muselki sukcesywnie usychają liście. No to jest oznaka, że nie ma wody i wysysa roślina wszystko z liści. Taki objaw to jest chyba normalne i póki co się czymś takim nie przejmuję. Tu Grand Nine chyba wyzionął ducha. Jeden i drugi. Tak, jeden i drugi Grand Nine nie wytrzymał. Za zimno tutaj. To były odrosty od matki. To jest matka, tam widać bulwę. Kurczę, może zabiorę do domu i spróbuję coś może odratować. Tego choćby nawet zobaczyłbym, co z nim jest nie tak. Zabrałbym do domu. W ogóle zabrałbym te Grand Nine do domu. Już jest zresztą. I zaczął, no co zresztą, no prawie luty jest i może bym zaczął je ratować, reanimować. Tu jest za zimno, 8 stopni dla Grand Nine, to trochę za zimno.
Już widzę, że jest za zimno, więc na pewno w takiej temperaturze się tego nie trzyma. Co tutaj dalej mamy? Wszystko jest ok, tu jest ok, sekwoja ok, oliwka, którą miałem w gruncie, minus 21, wytrzymała. Dużo gałązek straciła, trzeba było je obciąć, bo się obeschły. I wszystkie liście straciła, wszystkie liście się regenerują. Więc jak ktoś chce mieć oliwkę w gruncie, to musi ją grzać i osłaniać. Juki obsychają te zniszczone liście z zeszłego roku, co przysmoliłem słońcem. Ale jest nowiutka czuprynka. Obetnę tak wszystko, że tylko czuprynka zostaje, to brzydactwo wszystko zlikwiduję. I zobaczcie, czym się różnią na przykład te wasze juki w domu od tych, co są trzymane na zewnątrz. Patrzcie. Widzicie, jakie są sztywne? Był, był, był. Są niesamowicie sztywne. A dlaczego? Bo na słoneczku. Na słoneczku, nie w domu. W domu to te liście, ja nawet nie mam tu przykładu, żeby pokazać, ale w domu te liście to one tak o i tak wiszą w dół i są takie wiotkie. To jest spowodowane przerośnięciem rośliny. To nie jest zdrowe dla rośliny, no ale w domu i tak nie ma innego wyjścia, bo to nie będzie inaczej w domu. Tak jak mówię, te liście to są stare liście, one dostały z wiosennym słońcem. W tym roku do cienia po prostu dam, nie w żarówkę, bo nie chcę stracić. Cytryna skierniewicka widzę dojrzewa, no ta będzie ogromna, jak grejpfrut. Tam druga wisi. O kurczę, tutaj trzecia. Jest tego trochę. Syjamski. Syjamski najlepiej ze wszystkich się trzymał, ale już widzę, że pomału pompuje wodę z liści. Czyli on miał najwięcej wody po prostu w glebie i dlatego był tak długo w tak dobrej kondycji. Bo teraz widzę, że wysysa już wszystko z liści. Basioki. No zielone są. Ten coś nie chce mi wystartować. Uciąłem go, ale nie chce wystartować, no ale jest zdrowy. No nic. Na razie nie podlewam, nie cuduję, nic nie robię. Czekamy jeszcze półtora miesiąca, potem będzie można startować. Tylko wiecie, co znaczy startować. Nie do gruntu, tylko w doniczkach na zewnątrz, jak jest ciepło, a niestety trzeba chować, jak jest noc przychodzi i mają być przymrozki. W ogóle jak będzie zimno w nocy. W ogóle na noc trzeba chować, o, wiosną, bo to nie sprzyja banankom, bo ja już mówię właśnie z własnego doświadczenia, że wyniosłem i to po prostu stanęło w miejscu i nie rosło. Coś jeszcze ostatnio tu, jak byłem tydzień temu, zauważyłem ciekawego, a mianowicie Budzi się. Coś kurde, o kurde, coś zrzuciłem. Ja pierdzielę, zrzuciłem palmę. To jest normalnie katastrofa. Budzi się granat. Wszędzie wychodzą liściorki. Ho, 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 a granat ląduje w tym roku do gruntu. No, także budzi się granacik. No to bardzo się cieszę, bardzo dobrze. Co tu jeszcze są figi? Ja sobie tych fig nie podpisałem i nie wiem, co to za figi są. No i tu zrzuciłem, zobaczcie, jaką masakra. Stąd spadło. Ale przepraszam, gdzie jest roślina? A, tu jest.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see.
Joko piękna Waszyngtonia. Uff.
Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town.
Dobra, trzeba to pozbierać.
What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative.